Panoczku Shrek, szkryfnij do się na kopoczu. I na tym sztylu. Kruca fiks, jak ja się kiedyś byłech. No ja też. No jak był prawdziwym ogrym.
Masz, uśmiech daj na twarz, zawsze jednak mniejszy stres, jak pielucha sucha jest, to jest. Krok za kroczkiem, rok za roczkiem, urodziny dziny masz, urodziny dziny masz.
Sam Geburtstag mosz, cza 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 cza. Co to Shrek, sam nie umiesz śpiewać? To trzeba tak z basa walić. Skocz mi na pukel. Tyś mnie z tą kamraty. Chłopie, pejrzyj se na my, dyć ja się tutaj nie byda drzeć choby stare galoty. Dziecko, rób tak dali, aby da głuchy choby szczałowy. Przepraszam, panoczku Shrek, mógłby pan ryknąć na mojego bajtla? W pierodę mu zależy. No ryknij, nie? Chłopie, nie byda se robić z gęby życi, pejrzyj se na mnie. No ryknij, nie?
Roztomiły, sprawdź co z tortą, no nie zapomnij o gromniczkach.
Ciulo w sto. Bitte schön.
Ja, mutra mi zawsze go dała. Lepszy nosić, jak się prosić. Jadymy durś.
Panoczek Shrek po torta, ja? Trzymaj, ciulu. Te, co to je?
No jako co? Łogrowy pysk.
Yy, piękny, rychtyk choby twój. Shrek, ty się pospinany choby plandyka na żuku. Nie jest w pierony dobrze. Doczkaj, muszę sobie dobajsnyć. Ciulu! Panoczku Shrek, rykniesz sam na tego mojego bajtla czy ni? No ryknij, nie? Godą choby do laczka. Mieli my takiego jednego chłopa na Marcelu jak ty. Zgodnij, co się z nim stało, łebku. Wartko. No się nie szteruj. No się nie szteruj. Foter on pito, interweniuj!
Te, ty chyba nie masz wszystkich doma. Coś to mi tu przyniósł.
To je Geburstag, a nie komunijo. Hopie, ty masz chyba oczy z knefli, ty se obejrz, to wygląda, chobyś z hasioka to wyciągnął. Ktoś będzie miał wciulane. Dup. O Jezu.
Ja idę po halba, a ty pilnuj torta.
A ty pilnuj torta. Dup, kaj tort?
Sam my go zeżarli.
Dupisz fleki. Proszę cię, nie drzyj się.
Ej, obiecałeś mojemu bajtlowi, że rykniesz.
No ryknij, nie?
Ale hała.
Przynieście jakiegoś żuru zamiast tego torta.
Żuru już też nie ma.
Panie, no ryknij pan.
Zaro oddam tego bajtla do okna życia. Wypierujski podciepy, dowową trzy sekundy.
Ecik wszystko zeżar. To był Eriś. Nie, to był Egon. Trzymaj pysk, mamy jo. Chłopie, ty się pojrzyj na swój bebech.
Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Shrek, ty się już wypity.
Shrek, masz keciby co? No ryknij, nie? Potrzebny nam tort! Dup. Kruca! Fuks! Mi od pasieka foter.